Siema widzowie, ja jestem Chrisu, a dzisiaj będziemy sprzątać ten syf, bo święta idą. No i przydałoby się zrobić porządek. No powiem wam tak, no jest tutaj rozpier. Z jednej strony jest mi bardzo wstyd za to, że dopuściłem się do takiego stopnia tutaj zaniechania. Oj, kurwa, telefon spadł. Czekajcie widzowie. O, do góry nogami, dobra. Z jednej strony jest mi głupio, że zrobiłem taki burdel w tym pokoju, ale z drugiej strony jestem trochę z siebie dumny, bo jednak jest to, no, duży wyczyn zrobić aż taki burdel w swoim pokoju. W ogóle nie wiem, czy wy też tak macie, ale zawsze jak idę spać, to kładę te swoje ciuchy <laughs> brudne na krzesło, a później jak chcę korzystać z kompa, to po prostu daję go na łóżko. Nie wiem, czy wy też tak macie. Szczerze mówiąc, ja nawet nie wiem, co to jest w tym pokoju. O, co to jest? Jakaś śmietana. Do kiedy to ma czas ważności? O, 04.2021. Także widzicie, no myślę, że to już ma z rok. <laughs> No i to tak leży sobie. A właśnie, w ogóle wam nie pokazałem. O, tutaj mój śmietnik, oczywiście muszę zaraz iść ze śmieciami. Ale tutaj mam jeszcze, prawda, moją kolekcję tutaj puszek, butelek różnych, różnorakich. A ten somerek to nie patrzcie. Co to jest? Zobaczmy. Pack opening. Co to? Jakieś królewskie chyba? Tak, królewskie. Co tutaj jeszcze mamy? No wiadomo, żywiec biały, mój ulubiony, chyba jeden z ulubionych browarów. O i perła, wiadomo, perła też musiała być. Oczywiście eksport. O, tu jakiś trapfon, prawda, do robienia ruchów, wiadomo, wiadomo. O, tutaj jakieś pocieście, nie wiem ile to ma, ale o, aż się otworzyło. O, matematyka. Ja tutaj generalnie zabiłem robaka jakiegoś, po prostu tam leży pewnie jeszcze jego ciało, jego zwłoki. No i co? O, proszę bardzo, buch, proszę bardzo. Uwolnij bucha. O, i tutaj mamy łóżko. Miałem łóżko piętrowe, ale teraz mieszkam sam w pokoju, więc no jest to taka moja szafa przenośna. O, tutaj jakieś butelki po sprajcie, po coli. No i co? No i dzisiaj będziemy to sprzątać w pizdu. Tylko nie wiem właściwie, no naprawdę nie wiem, od czego zacząć, bo to jest syf totalny. O, wiem! Zacznę od prania. Chciałem zrobić pranie, to zrobimy pranie. Generalnie to robiłem pranie sam z siebie jakieś 3 razy w życiu. Ostatnio pralka się zepsuła, także no co, teraz po prostu musimy posortować to jasne i ciemne. Nie wiem, co jest ciemne, nie wiem, co jest jasne. O kurde, ale tutaj będzie tego prania teraz tak widzę. Ej, no to nie zrobię tego na jeden dzień. Muszę to jakoś rozplanować, no bo wiecie, no nie starczy mi miejsca. Ani na żadnej suszarce, ani nic. No i też w pralce mi się tyle nie zmieści. Dobra, ty, to najpierw zrobię może jakie pranie? Dobra, zrobię jasne najpierw pranie, dobra. Sortujemy same białe rzeczy. Tu jakaś skieta uwalona, tu jakaś, nie wiem co to było. To żyje! Patrzcie, w ogóle tego to się najbardziej boję, nie? Kurwa, aż mi się niedobrze zrobiło. To jest sperma! Nie no, to jest mleko. Już tutaj się pleśń zrobiła. Kurwa mać, obrzydliwe to jest. O kurwa. Ej, autentycznie zrobiło mi się niedobrze, nie? Jezus, dobra, wypierdolę to poduszko, nie będę musiał na to patrzeć przynajmniej. Patrzcie, jaką mam już kupę tego jasnego prania. Nie wiem, czy to jest jasne, ale wywalone, no jak się pofarbuje, to się przecież nic nie stanie. Ja i tak nigdzie nie wychodzę z domu, więc co to za różnica. Patrzcie, jakiego mam w ogóle fajnego renifera. On w ogóle świeci, jak się go włączy, tylko że chyba mi się bateria rozładowała. <gasps> Świeci, patrzcie, ty, czekajcie. Zgaszę światło. Jo, kurde, ale to kozacko wygląda. Człowieku, patrzcie to, patrzcie to.
O, chłopie, ale szef. Jak coś, to napisy donate'ów tutaj dalej są, żeby nie było, że nie ma, tak? Kurde, nie no, ale to ma klimat. Renifer dla graczy. Dobra, udało mi się generalnie tutaj skolekcjonować chyba całe białe pranie. Tylko jak to teraz wziąć, kurde, czekajcie. Idziemy prać. A, dzięki, dzięki. Dobra, ty, lecimy. O kurde. Nie no, nie gadaj, że się nie O, zmieści się, dobra, ty, no idealnie. Ty, czekajcie, jeszcze idę sprawdzić, czy czegoś nie zapomniałem. O, tutaj coś jeszcze jest. Ty, ja wiedziałem, że o czymś jeszcze zapomniałem. Dobra, i co teraz? Tak w sumie to nie wiem. Dobra, znalazłem coś takiego. Wydaje mi się, że to... O, dobra, chyba się to tu wrzuca, tak mi się wydaje, dobra. No, jestem ciekawy, czy to się wypierze. Dobra, teraz ta trudniejsza część. Włącz. O, jak w jakimś domofonie, dobra, czekajcie, eko wezmę, chyba eko, tak mi się wydaje. Aha, i tutaj czekajcie, jakoś było obroty, jak to się zmienia? Zmień się, jak to się w dół? A, tu, okej, dobra, i teraz jeszcze skrócenie czasu, godzina 46 się będzie prało chyba? No nie wiem, dobra, chyba będzie git. <laughs> Tak mi się wydaje, dobra, eko, pyk, cyk, fuch, dobra, start. O, zaczyna się. Zrobiłem sobie przerwę, bo no już się trochę napracowałem, szczerze mówiąc to się już nawet trochę zmęczyłem. Wstawiłem pranie, no i co, postanowiłem, że dobra, jest przerwa, to się napiję kawusi. No i ogólnie myślałem, że nie mam mleka, ale przecież mi się przypomniało, że mam mleko i to nawet w pokoju. A sam nie wierzę, że to robię, ale jak mus to mus. O, dobra, kurde, w sumie mało tego mleka, dobra, jeszcze coś trzeba ogarnąć. Dobra, o tu jest jakieś, dobra. Czekajcie, weź to odkręć jedną ręką, kurde. No, ty, no idealnie się złożyło, dobra. Szybki test. No w sumie nawet smaczne. GB jest dobre, wyczuwam lekką nutkę pleśni, aczkolwiek daje to nowe walory smakowe, dotąd nieznane rejony. Cieszę się, że mogłem właśnie odkryć dzięki tej kawie. Także polecam. Siema, nagrywam to ogólnie dzień później, bo wczoraj strasznie to pranie mnie wykończyło i nie miałem już siły <laughs> na nic, ale dzisiaj się za to wziąłem w końcu, za to takie real sprzątanie. No i co, tak wygląda podłoga. Już tutaj powoli coś się klaruje, że tak powiem, <laughs> że po prostu, no jest już widać podłogę, także to już jest duży progres. W ogóle tutaj mam plecak. W sumie jestem ciekawy, co to jest, bo nie byłem... Ostatni raz jak byłem w szkole, to nie wiem, z 3 lata temu. <laughs> O, ty, co to? Jakiś vape pen, ale skąd ja to mam w ogóle, ty? Ja nigdy takiego czegoś nie miałem. A, puste pudełko. Ej, to po co mi? Skąd ja to mogę mieć? Ej, autentycznie nie pamiętam. Dobra, sprawdźmy, co to jeszcze jest ciekawego. O, jakaś pusta paczka po szlugach, która ma pewnie jakieś 10 lat. <laughs> Tutaj jakieś przybory szkolne, wiadomo, byłem przecież wzorowym uczniem. 1949, powstanie RFN, to chyba jakieś notatki z historii. O, długopis, ty, ciekawe czy działa jeszcze. Kurde, nie działa. O, bledki, ty, bledki. Co to kurwa jest?
Dobra, najważniejsze, że to nie jest gówno. Ty, a zobaczmy, czy w ogóle bledki tutaj jeszcze są. O kurwa, są! Ty! Pa chłopie, tutaj mamy jakieś pudełka po pizzy, które mają pewnie z rok. Dobra, pyk. I to wszystko będzie wyrzucane, to będzie wszystko. Ty, no i kurde, powiem wam, że już się zaczyna robić o wiele lepiej. No i kurde, no myślę, że dzisiaj jeszcze skończymy ten pokój. Chłopie, pa ile kapsli żem znalazł tutaj na biurku. Ogólnie, no tutaj też trzeba będzie posprzątać. Dobra, widzowie, w końcu widzę podłogę. Trochę tu posprzątałem. Ogólnie śmietana tutaj została, bo zapomniałem jej wyrzucić. Patrzcie w ogóle, jaką dowaloną tapetę sobie ustawiłem na święta. No tak to wygląda. Jest tu jeszcze trochę syf, no nie będę ukrywał, ale już mi się nie chce. O, a właśnie, tego wam nie pokazałem. O, proszę bardzo, nie ma tutaj ani jednej butelki. Tutaj zapomniałem o jakiejś puszce. No i tutaj też zapomniałem, prawda, o tym i o tym. A, nie chciało mi się już tego sprzątać, ale spokojnie, jeszcze do świąt trochę, więc jeszcze na pewno tutaj ogarnę. Ale nie, no już jest różnica, tak? No na biurku to zawsze musi być syf, wiadomo. Ale tutaj przynajmniej widać podłogę, więc ja jestem zadowolony. Także co, widzu, łapka w górę, sub, dzwonek, like, wszystko dawaj, kurde. I no co, widzimy się niedługo na YouTubie i na Twitchu, mam nadzieję. Zapraszajcie, znaczy zapraszam was na Twitcha. Tutaj macie, o, proszę bardzo, Twitch. Twitch crisuuubtkj, najlepszy Twitch, streamuje w poniedziałki, środy i piątki. To jest to tyle, siema, nara.